Internauci dociekają, czy dziecko Mariny mówi włoski. Marina Łuczenko wkraczała na scenę showbiznesu wiele lat temu, zdobywając sławę jako aktorka i piosenkarka. Choć jej pasją nadal jest muzyka, życie rodzinne znacznie poszerzyło zakres jej obowiązków. W marcu ogłosiła ona, że spodziewa się drugiego dziecka z Wojciechem Szczęsnym, co wywołało spore poruszenie wśród fanów. Od tego czasu Marina aktywnie dzieli się w sieci treściami związanymi z ciążą, dbając o to, aby jej obserwatorzy byli na bieżąco z wydarzeniami. Ostatnio na Instagramie piosenkarki pojawiło się krótkie wideo, na którym prezentuje swój ciążowy brzuszek. Mimo że nie ujawniła płci dziecka, w opisie filmu zapytała fanów, kto może się w nim kryć. Jedna z obserwatorek postanowiła jednak zadać zupełnie inne pytanie, dotyczące tego, jak Marina radzi sobie we Włoszech i czy jej dziecko uczęszcza do włoskiej szkoły. Marina szybko odpowiedziała, zauważając, że niektóre aspekty jej życia prywatnego mogły umknąć uwadze obserwatorki. Wyjaśniła, że choć rzeczywiście niekiedy pokazywała swoje życie we Włoszech, to jednak ceni sobie swoją prywatność i nie zawsze dzieli się szczegółami swojej codzienności. Marina Łuczenko, kontynuując swoją odpowiedź, wyraziła szacunek dla prywatności swojej rodziny. Podkreśliła, że choć czasami dzieli się fragmentami swojego życia, to nie chce przekroczyć pewnej granicy, która dla niej jest ważna. Ponadto piosenkarka podziękowała swoim fanom za zainteresowanie i wsparcie, ale jednocześnie zaapelowała o zrozumienie dla decyzji dotyczących prywatności. Wyjaśniła, że chce, by treści, które udostępnia w mediach społecznościowych, były autentyczne, ale także kontrolowane. W ten sposób Marina podkreśliła, że choć jest aktywna w mediach społecznościowych i chętnie dzieli się pewnymi aspektami swojego życia, to jednak zachowuje zdrowy dystans i dba o swoją prywatność oraz prywatność swojej rodziny.